Nazywam się Krzysztof Nadolny i chciałem Państwu zaprezentować laboratorium technik komputerowych w inżynierii produkcji, które znajduje się w ramach struktury Katedry Inżynierii Produkcji na Wydziale Mechanicznym Politechniki Koszalińskiej. W laboratorium tym znajduje się przede wszystkim modułowy dydaktyczny system produkcyjny, w którym studenci mogą w sposób uniwersalny konfigurować systemy produkcyjne z użyciem robotów, do których można montować różnego typu końcówki i głowice. W tym przypadku widać ramię robota, które wykonuje logotyp z użyciem techniki laserowej, wypala taki wzór. Natomiast może być ono również takie ramię robota wyposażone, tak jak widać w tym przypadku, w końcówkę pneumatyczną, w przyssawkę, która podnosi elementy, kolejkuje je i współpracuje wraz z podajnikiem, z takim przenośnikiem taśmowym, który może transportować te elementy w założeniu, na przykład elementy złożenia jakiejś konstrukcji, jakiejś maszyny skomplikowanej, które są następnie przenoszone albo do magazynu, albo na operacje montażowe lub też związane z kontrolą jakości. System ten składa się z wielu modułów i powstał w ramach działalności koła naukowego LogTech, które działa przy kierunku Zarządzanie Inżynieria Produkcji na Wydziale Mechanicznym Politechniki Koszalińskiej. Studenci w ramach tej działalności skonfigurowali elementy, które im daliśmy do dyspozycji. Jak widzimy, te mniejsze ramiona robotów z różnymi końcówkami, ale również większe ramię robota Dobot M1, który służy w tej konfiguracji do realizacji procesów montażowych. Stanowisko to wyposażone jest ponadto w elementy docelowo realizujące operacje magazynowe i transportowe, ale także widzimy tutaj wyposażenie stanowiska w kamerę, które pozwala na identyfikację barw i orientowanie tych elementów w przestrzeni, kolejkowanie, układanie, segregowanie. Są to wszystko elementy kształcenia w ramach kierunku zarządzanie inżynieria produkcji, kształcenia logistyków, kształcenia specjalistów zarządzania produkcją.
Ponieważ znajdujemy się w Laboratorium Technik Komputerowych w Inżynierii Produkcji, znajdują się tutaj również inne techniki komputerowe, takie jak chociażby projektowanie w środowisku wirtualnym czy różnego typu zastosowania wirtualnych narzędzi do również zarządzania produkcją, optymalizacji produkcji. Wyposażone jest to laboratorium w 3 zestawy gogli VR, dzięki którym możemy szkolić operatorów systemów produkcyjnych, dokonywać symulowanych operacji montażowych, operacji produkcyjnych i porównywać efekty tej działalności w różnych konfiguracjach, w różnych scenariuszach, które są realizowane w środowisku wirtualnym bez konieczności przenoszenia się stąd do świata rzeczywistego, do fabryki, do hali fabrycznej. Znajdujemy się w Laboratorium Metrologii i Systemów Pomiarowych Katedry Inżynierii Produkcji Wydziału Mechanicznego Politechniki Koszalińskiej, w której zgrupowane jest wyposażenie systemy pomiarowe z zakresu pomiaru geometrii, struktury warstwy wierzchniej, najnowocześniejsze systemy pomiarowe z zakresu pomiarów stykowych, jak i bezstykowych. A myślę, że jednym z najciekawszych systemów pomiarowych, który się znajduje w tym laboratorium, jest maszyna współrzędnościowa Mitutoyo, która to jest najnowszą generacją tego typu urządzeń zakupioną przez nas w ostatnim czasie, służącą do pomiarów współrzędnościowych skomplikowanych obiektów geometrycznych z bardzo dużymi dokładnościami. Jak widzimy, jest to urządzenie sterowane numerycznie, którego zakres pomiarowy oraz wykonywane czynności są sterowane za pomocą aplikacji na podstawie programu pomiarowego w zależności od geometrii, które podlegają kontroli. Maszyny tego typu są powszechnie stosowane w realiach przemysłowych, służą do pomiarów jakości, dokładności wykonania elementów o złożonych geometriach. Są w stanie mierzyć nie tylko wymiary, ale również tolerancje wymiarowe, błędy prostopadłości, walcowości, równoległości, płaskości. Te wszystkie parametry są brane pod uwagę przy ocenie jakości wyrobów we współczesnym przemyśle i nowoczesne systemy pomiarowe pełnią tutaj bardzo ważną rolę, dlatego też stanowią nieodłączny element systemu dydaktycznego oraz służą te systemy również do realizacji prac badawczych, pomiarów wyników prac doktorskich, habilitacyjnych. Laboratorium nasze jest często wykorzystywane w szerszym zakresie niż tylko dydaktyczne i realizowane są również zlecenia zewnętrzne na potrzeby przemysłu.
Jednym z elementów współczesnych systemów pomiarowych są również metody skanowania przestrzennego, czyli digitalizacji przestrzennej wyrobów trójwymiarowych. I w laboratorium metrologii i systemów pomiarowych dysponujemy urządzeniem tego typu. Tego typu skanery przestrzenne są stosowane głównie do przyspieszenia prac w zakresie konstrukcji. Mówimy wtedy o technice reverse engineering, czyli o inżynierii odwrotnej, inżynierii rekonstrukcyjnej, która znacząco przyspiesza proces budowania modeli kadowskich, takich sparametryzowanych modeli, które mogą być wykorzystywane do analiz inżynierskich i do tworzenia technologii wytwarzania w systemach Computer Aided Manufacturing. Tego typu systemy służą oczywiście również do pomiaru, czyli mówimy wtedy o systemach typu Rapid Inspection, czyli szybkiej inspekcji przedmiotów w celu określenia ich dokładności wymiarowej, kształtowej i porównywania zeskanowanego modelu ze wzorcem, najczęściej z modelem kadowskim. Znajdujemy się w Centrum Edukacji Technicznej HAS, które jest wykorzystywane w procesie dydaktycznym do realizacji zajęć z zakresu technik wytwarzania, szczególnie na kierunku mechanika i budowa maszyn, ale również na potrzeby innych kierunków kształcenia na Wydziale Mechanicznym. Centrum to wyposażone jest w urządzenia najnowszej generacji, urządzenia sterowane numerycznie, tokarkę sterowaną numerycznie oraz centrum frezerskie, trzyosiowe centrum VF2 właśnie firmy Haas. Jest to centrum pod patronatem znanego producenta urządzeń tego typu, światowego producenta, amerykańską firmę Haas, która promuje swoje produkty, między innymi aktywnie wspomagając sporty motorowe i możemy to logo odnaleźć chociażby na bolidach Formuły 1. W naszym Centrum Edukacji Technicznej znajdują się nie tylko urządzenia technologiczne, ale również symulatory obróbki, także oprogramowanie klasy Computer Aided Manufacturing, które służy do programowania tych systemów obróbkowych, do symulowania obróbki. Studenci mogą w trakcie zajęć zapoznać się, przećwiczyć proces obróbkowy przed jego uruchomieniem. Przychodzą z projektami, następnie realizują technologię wytwarzania, dobierają narzędzia obróbkowe, mierzą te narzędzia, sprawdzają poprawność swoich programów, symulują ścieżki obróbkowe, żeby następnie wykonać poszczególne elementy już na urządzeniach technologicznych. W ramach kształcenia w tym laboratorium uczymy studentów także obsługi, podstawowej obsługi tych urządzeń, I myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy pokazali przykład pracy takiego właśnie centrum obróbczego, trzyosiową obróbkę frezerską. Możemy tutaj zajrzeć w strefę obróbki, żeby było lepiej widać. Jest to przykład frezowania w aluminium, frezowania bez użycia czynników chłodząco-smarujących i widzimy tą symulację ruchu narzędzia, która przed chwilą była pokazana w systemie komputerowym. Teraz ten program obróbkowy jest realizowany przez urządzenie sterowane numerycznie, które usuwa materiał obrabiany i kształtuje ten procesem ubytkowym, usuwając energią mechaniczną materiał w postaci wióra.